Witam serdecznie, tutaj Gilgon tysiąc i kolejna nowa seria, <laughs> kolejna nowa, dobra, nowa seria e, World of Tanks. E, gra jest symulatorem e, czołgów, tak, e, czołgów drugiej wojny światowej. E, e, w tej grze są cztery frakcje: Niemcy, Francuzi, Alianci i Z S R R. Wiadomo, jak sami widzicie, ja gram Z Z S R R, czyli ruskimi, i trochę zacząłem Niemcami. Co jeszcze? Na razie y, gram trzema typ, typami czołgów. Y, czołgiem średnim, y, niszczycielem czołgów i y, ta fifka to artyleria. E, <laughs> dobra. No dobrze. E, no to co, cóż jeszcze mógłbym powiedzieć na temat tej gry? Może właśnie ta gra jest grą, gdzie można expić, tak? Dla fanów R P G, dla fanów R P G-ów, tak? E, za, zdoby, za zdobywanie e, expa, punktów doświadczenia, można wykupywać działa, radia, e, które umożliwią e, widzenie na dalszą odległość przeciwników, e, silniki. Oczywiście wiadomo, szybsze poruszanie się i gąsienice, które umożliwiają szybsze skręty wokół własnej osi. I oczywiście działa. E, jak widzicie, jest drzewko, które umożliwia dalszy rozwój swojego konta na, na lepsze czołgi. O. I o, oczywiście po y, dostaniu odpowiedniej ilości punktów doświadczenia y, trzeba także mieć odpowiednią ilość pieniędzy, aby wykupić dany sprzęt. Y, też są y, y, moduły sprzętowe dodatkowe. Ja na przykład tutaj mam y, wyposażony, wyposażoną siatkę kamuflującą, co umożliwia mi lepszy kamuflaż. Po prostu czołgi przeciwnika mnie nie widzą. Ale dość gadania, może pokażę, jak się gra. No to wbijamy do bitwy. Bitwa.
O. Najlepsze to są czołgi szóstopoziomowe. O, zapomniałem. Yy, są poziomy czołgów. Są pierwsze, drugo, drugo, drugie, szóste, siódme. Tygrys jest siódmopoziomowy, a mój Su sto jest szósto. Te znaczki oficerskie pokazują, że ktoś jest w party, tak zwanym tu jest pluton. Ktoś jest tutaj w plutonie. I oczywiście razem gra. Razem grają te osoby. Ale to się wszystko zobaczy w praniu. Są lekkie, średnie, ciężkie czołgi i niszczyciele. I oczywiście artyleria. Takie rodzaje czołgów. Wow. Przepraszam, tekstury mi się nie załadowały. Ustawienia. Przepraszam. Pewnie nie było mnie słychać przez chwilę. Miałem dość wysokie ustawienia dźwięku. Postaram się na przyszły odcinek jakoś to skonfigurować. No. Aha, nad czołgami są znaczki. Taki kwadracik z dwoma przekreślonymi oznacza, że to jest czołg, czołg ciężki. Kwadracik z jednym przekreślonym średni, a nie ma tutaj. Nie ma. A zwykły kwadracik to lekki. Mm, kurczę. Nie chcę ryzykować, ale... Aha, zielon, zielone kwadraciki to nasze czołgi z naszej grupy, a czerwone to czołgi przeciwnika. O, a tam za górką, za górką siedzi. Hmm, ma go dopaść. Nijak. Dobrze.
O. Tam stoi. Nie trafiłem. Ojej. Strącili mi go. Mamy wredne, śmierdzące. O, niszczyciel. A, a i trójkąciki to niszczyciele. Artyleria to kwadracik, ale prosty. Nie taki podłukos. To chyba rąby. Bo się nazywa. Nie wiem. Słaby byłem z matmy. Jedziemy tygrysek i kto tam jest Is? Jezu. Artylerię oni mają. Nie chcę. Dobrze. Tygrys. O, jaki fajny, jaki fajny, jaki fajny. Mój, zostaw mi go. Fuck. Dobrze. Jak widać, tu się raczej nie popiszę za bardzo, ale... O, tak celujemy. Hmm. Myślałem, że trafię. Myślał indyk o niedzieli. Charge. Zero. Zabili. Kurde. Mamy wredny, śmierdzący, parszywy. Masz, tygrysie. Widzieliście? Uderzył mnie. To hamidło mi walło. Nie macie. No. Przepraszam, ale jak mogę sobie pozwolić? A, dla każdego... O, skończyło się. Świetną zabawę, jeśli ktoś lubiał czterech pancernych. O, i to jest tabela wyników. Tu mamy doświadczenie trzysta czternaście, kredyty, czyli pieniądze osiem tysięcy i naprawę mnie będzie kosztowało tysiąc. A, a zniszczyłem tygryska. Pancera czwórkę tygrys. A bohaterowie to snajper pośmiertny tygrys. <laughs> Tak, bo we mnie trafił. Dobrze. Trudno.
Um, co jeszcze? Pewnie to będzie na tyle w tym odcinku. Wiem, że dość krótki. W przyszłym jeszcze rozwinę budowę i właśnie nagrody. Ale to w przyszłym odcinku. Teraz trzymajcie się, towarzysze. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Na razie.